Siemaneczko, to jest z tej strony KAPI YT i dzisiaj będziemy otwierali paczki. Najpierw sobie trochę posprzedajemy i może coś tam otworzymy, jakieś dobre lub niedobre. I sobie jeszcze jakąś może gierkę zagramy tutaj na Matwudzie. Czyli już niedaleko, żeby kupić paczki. Czyli chwilę sobie posprzedajemy. Aj, to jeszcze dwa. Ups, tutaj dużo jeszcze do sprzedania, ale tu dwie, tu dwie, tu jedna niestety. Jedna, dwie. Ale to za bardzo nie wystarczy, więc jeszcze sobie sprzedamy. Ten tani bardzo, ten bardzo mało, ten też. Coś tu już słabniej cena. Okej, 95. <clears throat> To takie coś to słabo. Nie no, nie. Chyba że otworzymy inną, taką słabszą, ale coś musimy sobie otworzyć. Dobra, to może te słabsze najpierw sobie potwieramy. Może jakaś nowa karta będzie. Aż ta nie nowa. Tutaj nie wiadomo. Chyba że nie nowa, jego już mam. Tutaj dużo do otwarcia mamy. Jeszcze sobie otworzymy z 5. Albo już nic tu nie otwieramy. Zobaczmy, na który nas stać. Dobiłbym do 3000 tutaj. Ajajaj, co ja tu klikam? O, 4. No i tak będzie szybciej. O, i szybciej wbijamy sobie pieniążki, że tak powiem. Znaczy końce chyba. Bo ja za bardzo nie wiem, jak te pieniądze się nazywają, więc już więcej nic o nich nie mówię. Aż. Sporo kosztuje. Nie no, co to za słabe ceny. No, coś jest tam, można. Wejdę jeszcze raz i może wejdę i coś lepszego mi przyjdzie. Aż. Nie no, czemu mi się nie włączyła suma?
Dobra, już nie ma co czekać, bo się już nie opłaca, to sobie kupimy te. Już chyba nie nowa. No niestety, tu na marne, tu może spróbujemy coś nowego. O, nowa jakaś. Ale za dobra to nie, chyba. No i sobie raz tu zagramy. Ajajaj. Ajajaj. Jak z dziewiątką to muszę. Jest dobrze. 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 O, i tutaj może być mniejsze. Aj. Niestety, ale nie mniejsze. Więc wychodzimy. No i dobrze, widzowie. Będę się z wami żegnał. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, jakie gry chcecie, żebym jeszcze nagrywał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.